Słuchajcie głosu mojego. Nauczanie domowe. szesnastego marca. Księga proroka Jeremiasza, rozdział siódmy, werset od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego. Tak mówi Pan. Dałem im przykazanie. Słuchajcie głosu mojego, a będę wam Bogiem, wy zaś będziecie mi narodem. Chodźcie każdą drogą, którą wam wskażę, aby się wam dobrze wiodło. Ale nie usłuchali, ani nie chcieli słuchać i poszli za zatwardziałością swych przewrotnych serc. Obrócili się plecami, a nie twarzą. Od dnia, kiedy przodkowie wasi wyszli z ziemi egipskiej do dnia dzisiejszego, posyłałem do was wszystkie moje sługi, proroków, każdego dnia, bezustannie, lecz nie usłuchali mnie, ani nie nastawili uszu. Uczynili twardym swój kark, stali się gorsi niż ich przodkowie. Oznajmisz im wszystkie te słowa, ale cię nie usłuchają. Będziesz wołał do nich, lecz nie dadzą ci odpowiedzi. I powiesz im, to jest naród, który nie usłuchał głosu Pana, swego Boga, i nie przyjął pouczenia. Przepadła wierność, znikła z ich ust. W tej proroczej przemowie jest wiele treści i bogactwa związanego z, ze słowem, które Bóg wypowiada do swojego narodu. Choćby to, że słuchanie jest przykazaniem Boga. Choćby to, że Bóg, posyłając proroków, chce, aby lud słuchał zwrócony twarzą do Boga, nie odwracał się do proroctwa plecami. Ale ja dzisiaj chciałem, byśmy skupili się na tym, że głos jest związany z drogą. To pouczenie brzmi: chodźcie każdą drogą, którą wam rozkażę. I to zaproszenie, aby słuchać i pójść, jest nie tylko poleceniem, żeby tego dnia bardziej iść w jakimś kierunku, ale to polecenie mówi, żeby podjąć każdą drogę, żeby nie uronić żadnego polecenia, żeby rozpoznać wszystkie przestrzenie, do których nas chce Słowo posłać. I zwróćmy uwagę, odwołuje się Bóg do dobrego doświadczenia, do dobrej drogi. Słuchajcie, przeszliśmy z Egiptu do Palestyny, do ziemi obiecanej. Udało się to zrobić. Oczywiście z perturbacjami, z przeszkodami, ale udało się. To jest dobry przykład. Tak właśnie chcę, żebyśmy próbowali również dzisiaj, również w tym czasie. I przez Jeremiasza Bóg pokazuje, przecież ja posyłałem proroków.
I te cechy każdego dnia, bezustannie, po to, żeby głosili. Zatem ci prorocy są na każdym etapie drogi. Nie ma takiego etapu, który Bóg by przegapił. Nie ma takiej drogi, którą Bóg chciałby ominąć, zostawić. Bóg zaprasza. Oznajmiane są te słowa, wyraźne wołanie do nich, do nas. I widzimy, domaga się Bóg odpowiedzi. Mojej i Twojej. Na każde wołanie odpowiedź, czyli droga. Ruszam, podejmuję decyzję, kroczę, wchodzę na to, czy jak mówimy czasami, wchodzę w to, co Bóg mi mówi. I zwróćmy uwagę, że kiedy Bóg mówi, że po wszystkich drogach, to oznacza dzisiaj, tak można by sobie przetłumaczyć, że wiele jest takich sytuacji, w których część przyjmujemy dróg Bożych, a część nie. Na przykład charyzmaty tak, ale dyscyplina nie. Ale są też ludzie, którzy odwrotnie. Dyscyplina jak najbardziej, porządek, a charyzmaty, a to już nie. Radość tak, a wierność nie. Ale z kolei są tacy, o, wierność jest najważniejsza, ale z radością to już mają troszkę na bakier, bo uważają, że to nie najlepsza droga uśmiechnąć się, cieszyć się życiem. Spontaniczność tak, systematyczność nie. Aktywność tak, formacja nie. Nowości tak, posłuszeństwo nie. Albo odwrotnie, tradycja tak, ale nowych rzeczy absolutnie żadnych. Indywidualności tak, wspólnotowości nie. Po wszystkich drogach Bóg chce ciebie prowadzić. Słowo i droga łączą się, byśmy odkryli w końcu, że słowo i droga jest jedną osobą. I najlepszym przykładem jest Jan Chrzciciel, przyjaciel oblubieńca, który doznaje radości na dźwięk kroków. Uwaga, dźwięk kroków. Słowo i droga. Słowo, które słyszymy, jak nas prowadzi po drodze, bo szelest jego kroków słychać. Rozpoznajemy te kroki. Słowo i droga są jedną osobą. Zadanie dla ciebie na dziś. Złącz dzisiaj bardziej słowa Jezusa ze swoimi krokami i decyzjami. Niech ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.